Siemano, mamy południe. No i co? Case'ik sobie chodzi. Testujemy, ładujemy. A dzisiaj cały dzień na ładowarce. Parę tirów załadowane. Także case'ik ogólnie sprawuje się dobrze. Miłe zaskoczenie, bo ogólnie te ładowarki, czy to New Holland, kiedyś nie cieszyły się dużym zainteresowaniem. Zawsze każdy wybierał to Merlo, przykładowo Manitou, J C B, o właśnie te marki. A tu powiem wam, że fajnie to jeździ. No to też nie ma co porównywać do naszej ładowarki Manitou, bo ona sześć metrów ma wysięgnik, tu mamy siódemkę. No i te szóstki mają krótszy rozstaw osi. Ogólnie ta Manitou jest dużo mniejsza. Tu na drodze nie jeździłem, ale skrzynia chyba z tego co próbowałem to jest pięciobiegowa. Ładujemy na trzecim biegu, tak jeździmy na tysiąc dwieście do tysiąc pięćset obrotów. Czego mi tu brakuje w tej maszynie? Wszystko jest ok. Widoczność bardzo dobra, praca silnika i skrzyni na duży plus. Hydraulika tak samo, nie szarpie. Ale yy, ten joystick jest taki, dzwoniłem właśnie do sprzedawcy dzisiaj, czy są ładowarki na wyposażeniu z innym joystickiem i o co mi też chodziło. Głównie o rewers, że re-, nie mamy rewersu tutaj w joysticku. No, czy w koparkach, Caterpillarach, w większości ładowarkach ten rewers jest tutaj z boku, no ale my jesteśmy przyzwyczajeni do naszej Manitou właśnie, że ten rewers jest tu w guziczku, no i tutaj tylko tego mi to brakuje, a ogólnie wszystko na plus. Wczoraj w nocy, jak padało, nic nie nagrywałem, kosiliśmy, no to w nocy jeździła po magazynie, oświetlenie sto procent chyba L E D, no to bajka, tak, widoczność fajna. No i kolejny z plusów dla mnie to kolor, czerwono-czarna. No tak mi się ona podoba, że głowa mała. Jak to Tomek mówi, powoli się zakochuje. <laughs> Tak jak w Optumie. Nie, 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 z ładowarką w tym roku nie będzie żadnych cyrków, żeby została. E, ona jest tylko, tak jak się śmiałem, że przyjechała, by odważnik zrzucić. E, mówię, no jest zainteresowanie z naszej strony ładowarką, no i skoro już ta flota jest czerwona, no i marka Case oraz sprzedawca, jakim jest Agromarket, ma w posiadaniu właśnie taką ładowarkę, no to fajnie byłoby ją przetestować, no i właśnie ją tutaj mamy. Także też e, duże podziękowania dla firmy Agromarket za udzielenie maszyny na testy.
W celu sprawdzenia, czy taką maszynę w ogóle będziemy brać pod uwagę. Dzisiaj szczerze mogę wam powiedzieć, jako ja, nie wiem jak tam Tomek, tam Łukasz jeszcze trochę tu jeździł, ja jestem na duży plus zaskoczony. A czy to będzie się psuło, czy, czy będzie chodziło, to nie wiem. No, wiem tylko tyle, że dzisiaj nowe maszyny wszystkie mają jakieś pierdoły, jakieś czujniki, coś tam potrafi nie chodzić. Ale już dzisiaj jest tak wszystko dopracowane, że jeżeli z głową będziemy użytkować maszyny, to znaczy nie będziemy wyrywać nią drzew, wykopywać Bóg wie jakich gigantycznych e, kamieni, albo nie będziemy się rozpędzać w pryzmę obornika, tylko będziemy ładować wszystko kulturalnie, to każda maszyna będzie chodziła i czy to będzie zielona, czerwona, żółta, siwa, jakie tam jeszcze kolory sobie wymarzycie, to wszystko będzie chodziło. Aktualnie ładuję pszenżytko na kontrakt. Ja miałem sto ton podpisane po siedemset siedemdziesiąt. Tata ma stówę zrobioną po osiemset. Ja trochę szybciej podpisałem. I tak, tak to wygląda, no. Ogólnie cena dnia dzisiaj to jest sześćset osiemdziesiąt na skupie. Za pszenżyto. Więc trochę dałem ciała, że mało podpisałem, ale zawsze tak robię, że podpisuję pewną część taką, aby w żniwa zwolnić te miejsca magazynowe, no bo nie jesteśmy w stanie mimo dużych obiektów przechować całego ziarna, bo po prostu byśmy się nie, no nie zmieścili, tak? Naprawdę, bardzo fajnie, płynnie chodzi. Nawet ten rewers, tak jak już pojeździłem dzisiaj, że on jest tutaj, a nie w joysticku, to nie stanowi dla mnie jakiegoś takiego zniechęcenia do maszyny, bo naprawdę, no maszyna fajnie się sprawdza, mimo że ona jest dłuższa, ale jest, jest zwrotna. Jednego, drugiego, tu pół godziny, tu pół godziny, no i jak widzicie, schodzi czasu, godziny lecą. I niedługo mokry sen skończy się, bo trzeba będzie maszynę oddać. Wypróbowane i na pewno będzie brane pod uwagę. Teraz główny czynnik, no to jest, moi mili państwo, jak w większości sytuacjach, nic innego jak cena. Cena czyni cuda.
Pewnie dzwoni żonka, także do usłyszenia później. Ładujemy jęczmień do czyszczenia do siewu. Chociaż ogólnie on po kejsie, zobaczcie. Trochę ma takich zgniecionych ziaren. Aby to ładnie odseparować ości, trzeba było klepiska podciągnąć i dorypać obrotów, żeby był ładny materiał siewny. O, są miejscami, widzicie, takie niedomłoty, bo ona jeszcze jak była koszona, <clears throat> ta dwurzędowa odmiana, to była trochę surowawa, ale na dobrą sprawę wziąłby to, wrzucił w mieszalnik, zaprawił i siał. Ale wyczyścimy kompleksowo, bez lipy. <clears throat> Także nie weszło z wieltony na ósemkę. Rozgarniemy łopatami, trzeba będzie resztę wsypać gdzieś około półtora tony na, na szóstkę. I tak do worków trzeba dwie przyczepy zaciągnąć, bo na jedną to się nie poukłada. <clears throat> Także <clears throat> tamtą czerwoną trzeba będzie zaraz zaczepić. Wszystko wyzmiatane, wydmuchane. Także wchodzimy na górę i let's go. Nagrywa się? Siema mordy. Nagrywa się. Mamy wieczór przed dziesiątą. Przed chwilą ładowałem auto rzepaku. Nie nagrałem nic, bo miałem kamerę gdzie indziej. Była w Niedźwiedziu, bo ładowałem też jęczmień. Także tutaj macie, jak ledy świecą. Ale oczywiście GoPro nie oddaje tego. Mamy dokładnie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście lamp chyba LEDowych. Także no dość sporo jak na ładowarę. Jedni powiedzą, że mało, inni, że za dużo. Mi się podobają te na maszcie, że są lampy. Że oświetla nam górę łyżki. Dobra sprawa. Także rzepak wyjechał za... Każdy po aucie sprzedał dwa tysiące czterdzieści. No ja jedno auto oddałem w magazyn. Także zobaczymy, dwa leżą u mnie. Średnia u mnie wyszła trzy tony. trzydzieści sześć, chociaż trzeba policzyć, trzydzieści sześć hektarów i dokładnie było sto dziesięć ton z groszem.
Więc musicie podzielić to sobie, ale chyba trzy tony, jak liczyłem, trzy jeden. No i teraz przymrozek na jednym polu, plus dziki, więc trzeba to wszystko policzyć. Tu wam napiszę dokładnie, jaka średnia mi z gospodarstwa wyszła. Bo jedno pole wyszło trzy hektarowe, e, dwie i pół tony. Przykładowo działka dziesięć hektarów trzy sześćdziesiąt sześć, a duże pole dwadzieścia trzy hektary, tam no wymokło, hektar, hektar wyschło, wyszło chyba trzy z hakiem, trzy równe trzy plus przymrozki. Także sto dziesięć ton, prawie no sto jedenaście można przyjąć. <clears throat> Podzielić na trzydzieści sześć. Także luzujemy miejsce na dalsze pszenżyto i tutaj na miejsce zrobione pod halą na pszenicę. E, ta hala jest nam niezbędna, jeżeli jedziemy daleko od gospodarstwa, bo po dwie przyczepy ciągamy i tu jest taki magazyn przerzutowy. Wjeżdżamy z dwoma przyczepami, wysypujemy, ciężarówka wysypuje też bez problemu. Kurde, ciemno, nie widzę, co tam u góry się dzieje, bo tu z czubkiem sypiemy, nie chcę, żeby się przesypało przez burtę. Szósta łyżka powinno wejść. Chyba czubeczek już będzie widać. Jeszcze nie? Jeszcze nie. A, dobra, bo sypałem jedną na tył. Już zagadałem się, zanim nagrywałem, a może jak już nagrałem, już nie pamiętam. Także wrażenia nie spadają. Bardzo przyjemnie się pracuje. Już nawet ten rewers mi w ogóle nie przeszkadza. Także nie zanudzam, nie przedłużam. Widzimy się w kolejnym filmie lub ujęciu dnia kolejnego. Jutro jedziemy zawieźć jęczmień do pana Józka na czyszczalnię. Także do zobaczyska.
Siemano, dobry wieczór, dwudziestego piątego lipca i jednak udało dzisiaj się wyjechać. Co prawda pole z cyrku dziesięciohektarowe i tam yy, na siódemce musiałem skończyć trzy hektary w koło słupów, gdzie ostatnio sobie dach złożyłem. Wyjechałem o godzinie po piętnastej na szesnastą na polu, no i skoszone dziś około plus minus dwanaście hektarów z dojazdem. Także wracamy, godzina, która? dwudziesta trzecia trzydzieści. Także taka wycieczka dzisiaj, że szkoda gadać, ale pojechało na skup czternaście i pół na kontrakt, także elegancko. Także jutro pogoda od rana i oporowo tniemy pszenicę, bo dzisiaj była mokra. O, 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 o.
Kiedy wdepnę znowu w gówno, może się dołączysz, bo